Head's in Georgia, but my feet is California bound. 'Cause that good looking woman I got wants to leave these Georgia towns.
<clears throat> Pronto? I don't know. I urodziny. Dobrze. Czuję się zaproszony. No. A wpisz sobie w Google Pian San Giacomo przez C. No, no w Pian San Giacomo. Wpisz sobie. Po prostu rozwala mi oczodoły właśnie widokami. Nie mam czasu, tu serpentyny, tunele, mosty. Nie ma czasu na zdjęcia. Kamera kręci. Może, może, o kurwa, ale widoki. No, no, wpisz sobie. <laughs> Przełęcz San Bernardino sobie. Jakiego serialu? No, dobry serial. Widziałaś zimową specjal? Specjal White Christmas. Black Mirror. To... No ale ten ostatni, po trzecim sezonie co wyszedł specjal. Półtora godzinny. Wyłącz Orange New Black. Ściągnij sobie z torrenta szybciutko. No to wpisz sobie na C D A Black Mirror Special White Christmas i se włącz. I miłego oglądania. Mózg rozjebany. No. No właśnie do, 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 doczytałem na recenzjach właśnie. Coś mi się nie zgadzało, bo jakieś urywki widziałem, kurde, których wydawało mi się, że nie widziałem w tych trzech, trzech sezonach, po trzech, w tych trzech częściach trzech sezonów. I rzeczywiście jest dodatek, półtora godziny, wyszedł pod, pod koniec tych wszystkich seriali, części. Nazywa się White Christmas, Białe Święta, specjale. Który?
A, co spierdzielało. <laughs> No, no. No niestety, mało, mało, mało ludzie wymyślają takich historii, dlatego tylko dziewięć odcinków. No, ale jest, jest moc. No, no to ostatni, powiem ci, mi się najbardziej podoba. Ostatni mi się najbardziej podobał właśnie ten dodatek specjalny. No. No. No, pa.